Też zastanawiałem się dzisiaj rano, jak będzie wyglądał Łukasz Stanioch po tak trudnej walce, jak będzie przedstawiała się jego kondycja. No było oczywiście trochę czasu na odpoczynek, ale jednak nie zapominajmy, Kasjusz Życiński postawił wczoraj twardo swoje warunki w walce z Łukaszem. Łukasz Stanioch oczywiście strój czerwony, Błażej Lutka strój niebieski. No dobrze się czuje w narożniku Lutka, parokrotnie już był w stanie zaskoczyć Staniocha. Chyba odrobinie, odrobinę musi szybciej zadawać swoje uderzenia Łukasz Stanioch. Ostatni pojedynek pierwszej serii półfinałów. No i to jest ta, ta ofensywa, ten ciąg Łukasza Staniocha. To samo pokazywał wczoraj w walce z Kasjuszem, ależ teraz niebezpieczne ataki Błażeja Lutki. Przyjmuje akcję Staniocha i sam odpowiada. Zanosi się na to, że tutaj też zobaczymy sporo czystych i celnych uderzeń. Lewy na górę, prawy na dół Staniocha. Lutki oczywiście. Stanioch teraz kontynuuje swoją akcję. No nie wiem, czy ta obrona Błażeja troszkę go nie będzie zawodziła w tym pojedynku. Bo widzimy, że próbuje barkiem zbijać ciosy Łukasza Staniocha. No sam Lutka prowokuje Staniocha do tego, żeby, żeby atakował. Stoi przy linach, stara się trochę balansować i w ten sposób walczyć z Łukaszem Staniochem. Łukasz musi pamiętać o tym, że wczoraj miał, miał problemy z kondycją, bo pamiętamy, jak wystrzelił w pierwszej rundzie trzyminutową presją i atakiem, a z kolei druga odsłona to już były spore problemy. Staniocha teraz trafia ładnie prawym. Musi coś zmienić z, w defensywie Błażej Lutka i to dość szybko.
A Łukasz Stanioch po raz kolejny pokazuje, jak niebezpiecznym jest zawodnikiem w tej kategorii wagowej. Choć może nie jest on fizycznie zbudowany niesamowicie. Ja myślę, że tam wielkiego problemu ze zrobieniem limitu osiemdziesięciu jeden kilogramów Łukasz Stanioch nie ma. No ale są te walory w postaci ringowej agresji. Widzieliśmy, jak plastycznie pokazuje trener ze Szczecina, jak atakować ma Łukasz Stanioch ciosami bitymi z góry, tam gdzie jest miejsce z lewej strony. O właśnie, doskonale nam to przed sekundą trener pokazał. Takie overhandy, jak to się zwykło mówić w boksie zawodowym. I druga runda. Lutka strój niebieski, Stanioch strój czerwony. Walka, w której chyba mamy najmniej rywalizacji na środku ringu, bo cały czas przy linach upiera się, żeby boksować Błażej Lutka. To przyspieszenie ładne, szkoda tylko z jego perspektywy, że przyjął to wszystko na rękawice Łukasz Stanioch. Na pewno nie jest jeszcze na straconej pozycji Błażej Lutka. Ładne są kombinacje, które on zadaje. Kiedy jeszcze dołoży więcej, więcej ognia, to może mieć problemy Łukasz z tak boksującym Błażejem Lutką. Ale trochę brakuje tego ciosu z prawej ręki, który pokazywał trener Skorpiona Łukaszowi. Konsekwentny jest Lutka, to trzeba mu oddać, bo założył sobie konkretny plan na walkę i cały czas realizuje te założenia. A więc nie ma walki na, na dystans, nie ma szukania środka ringu. Jest ta oryginalna defensywa, przyjmowanie ataków Staniocha i odpowiadanie swoimi bardziej celnymi, bardziej wyrazistymi. Tak miałoby to na pewno wyglądać w tej najbardziej optymistycznej dla Błażeja Lutki wersji.
Och, bardzo ładnie zrobił to Lutka. Tak właśnie jak, jak miał to zrobić, czyli najpierw przyjmuje atak Staniocha, a potem ripostuje. Dobra końcówka ze strony Łukasza Staniocha. Podniósł teraz obie ręce Błażej Lutka, jakby zdając sobie sprawę, że trzeba pokazać Łukaszowi również inne techniki obronne. A Andrzej Ostaszewski po raz kolejny zwraca się do Staniocha, który zahaczył dobrze lewą ręką Błażeja Lutkę. I już mamy gong, koniec boksowania. Druga runda zakończona, zostają jeszcze trzy minuty. Na stojąco spędza minutową przerwę Błażej Lutka. Jeszcze więcej wymaga od swojego podopiecznego trenera Skorpiona Szczecin. Wydobycia całości energii, całości umiejętności i możliwości. Bo kto wie, jeśli zaboksuje Stanioch przez te ostatnie trzy minuty na poziomie co najmniej dobrym, to jutro może mieć okazję do zmierzenia się z Mateuszem Trycem. Tryc do tej pory dwa pojedynki wygrane przed czasem. Lutka zaliczył już jeden czysty nokaut w eliminacjach. Lepiej kondycyjnie wygląda Łukasz Stanioch niż wczoraj, we wczorajszej walce z Kasjuszem Życińskim. Ale tutaj nie ma aż tak morderczego tempa, choć też nie możemy powiedzieć, że wieje nudą. Trzy uderzenia Błażeja Lutki po wyjściu z defensywy.
Niezmordowany Łukasz Stanioch. To samo można powiedzieć o Błażeju Lutce. Mają serce do walki. Błażej troszkę zapomina już o obronie. Łukasz lewą ręką zaczyna robić duże spustoszenie, ale za moment odpowiada Lutka. Takie wymiany pachną niebezpieczeństwem. Uspokaja sędzia Ostaszewski. Tak, kilkusekundowa przerwa może się przydać, zwłaszcza Błażejowi Lutce. Widzimy, że duży fizycznie Błażej Lutka, większy na pewno niż Łukasz Stanioch. Ale to w żadnym razie nie skreśla szans, nie skreśla możliwości Łukasza w tym pojedynku. Ostatnie dziesięć sekund to już przerwał tę kanonadę sędzia i za moment usłyszymy gong, który zakończy półfinał. Mnóstwo akcji, mnóstwo ciosów, uderzeń. Tak zaprezentowali się w ringu Łukasz Stanioch i Błażej Lutka. Stanioch podtrzymał tę dyspozycję z wczoraj z rywalizacji z Kasjuszem Życińskim. No a jeszcze dyskusję obu zawodników, którzy jeszcze kilka chwil temu przecież walczyli no, na maksimum swoich umiejętności, a może nawet trochę więcej niż maksimum. Chwila dla superwajzorów, którzy przeliczą punkty, sprawdzą karty i będą wiedzieli doskonale, komu należy się zwycięstwo. Łukasz Stanioch sprawia wrażenie pewnego swoje, swojego zwycięstwa, ale Błażej Lutka też na przegranego nie wygląda.
Jednogłośna decyzja. Łukasz Stanioch kręci głową Błażej Lutka, ale jednak ja się zgadzam z tym werdyktem. Choć też trzeba zaznaczyć, że fizycznie mocniej bije Błażej Lutka, ale to Łukasz Stanioch swoją nieustępliwością w ataku zapewnił sobie zwycięstwo i tym samym kończymy już.